Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w paszarce. Z wami się witam. Ogarnęłam kamerę, od razu mówię, teraz już nie powinno być trzęsiawki. Jest ze mną Marysia. O tu, zobaczcie, cześć, dzień dobry. I właśnie rozpakowuję paszę, ta mi się porwała. Tu jest jeszcze jedna i jeszcze jedna jest tam. Także przysypuję paszę na początek, bo już troszeczkę nam się kończy. No i oczywiście mamy paszę z Eggersmana. Jeśli chcecie kod rabatowy, to na pewno znajdziecie tam na dole w opisie. No a ja, o Jezu, jak mnie prześwietla, dlaczego? No a ja zabieram się dalej za przysypywanie. Nie wiem, czy
Matko jedyna!
Nagrywasz moją wielką dupę?
No właśnie zrobiłam tak, żeby nie nagrywać dupy.
Ogólnie dzisiaj przyjeżdża do pokerka pani Fizjo, więc pani Fizjo mogliście już widzieć na tym odcinku, kiedy przyjechała do nas z Indibą i dzisiaj też będzie u nas Małgosia i będzie troszeczkę pokerka wymasowywać, ale dokładnie jakie plany i tak dalej mam na niego i na siebie, to opowiem wam dalej, bo na razie muszę tu przesypać paszę, a później musimy z Manią nagrać fajnego TikToka. Kto mnie nie obserwuje na TikToku, to zapraszam serdecznie, link w opisie. <laughs> Dobra, dawaj. No wsypuj się. To można wyrzucić. Nie rozrabiamy. Bierzesz to?
No. O, Jezu, się zabiła jeszcze o to.
<laughs> Zabijały się. Musli. Jak zawsze jest Jula, to Jula mi zawsze pomaga wsypywać te pasze.
Słucham, ale to nie mogę.
Co?
Mogę też ci pomóc.
Możesz też mi pomóc?
Uuu, jakie fajne.
O, fajna, nie? Patrz, jaka ładna. Pokerek ja, mu się uszy trzęsą. Dobra.
Czy masz siłownię od razu dzisiaj? Trening zrobisz siłowy.
No właśnie chodzi o to, że tutaj tak strasznie mało miejsca. No bo pod ścianą stoję, a ja wiecie, do szczuplejszych nie należę. Więc tutaj za bardzo nie ma miejsca na nas dwie. Mówię o paszy i tylko nie tej paszy Martynie, tylko o Eggersmanie. Eggersman, ja, to jest, wiecie, za dużo na nas dwójkę.
Dobra. To nie było takie złe. Jeszcze zostało nam tylko trawokulki, ale musimy najpierw nagrać ding-donga. I pokerek jest zaopatrzony w pyszną paszkę. Niam, możecie zjeść.
Wygrane?
Tak, nagrałyśmy TikToka, tylko muszę zaktualizować TikToka, bo nie chcę mi się dodać opis. I idziemy teraz po pokerka. No i ogólnie tak, ja wam powiem. To jest tak, rozmawiałam z fizjoterapeutką jedną i ogólnie ta kulawizna może wynikać... <laughs> Przestraszył się. Cześć! Poki! Z napięć. No ale mówi, że też te napięcia mogą się gromadzić we mnie i wtedy ja przekazuję na konia, albo koń przekazuje mi i to jest w kółko Macieju. Co z tego, że Poki teraz się czuje lepiej, jak ja mam swoje napięcia i będzie po prostu cały czas ta sama śpiewka, no bo ja się napinam, to przekażę to dla konia. Więc ostatnio byłam 2 dni temu u fizjoterapeuty, który mnie rozmasował. Bolało jak cholera. Takiego bólu dawno nie doświadczyłam, naprawdę, ale czuję się lepiej. I co jest najlepsze, że poker ma w podobnych miejscach napięcia, które ja mam w ciele. Nie wiem, może dla was to brzmi dziwnie, ale tak po prostu jest. Więc przechodząc do meritum sprawy, dzisiaj przyjeżdża jeszcze do nas a Małgosia, <laughs> dlaczego chciałam powiedzieć Ania? Ania, oj, Małgosia! A bo znam jeszcze Anię z tym samym nazwiskiem, no tak. Małgosia Jurczak, która będzie dzisiaj też pracować troszeczkę z pokerskim. Chciałabym, żeby skupiła się właśnie na jego tyle, na krzyżowo-biodrowym, nad miednicą, nad tylnymi nóżkami, żeby to trochę rozmasować. Jeśli to nie pomoże, no to chyba jeszcze wezwę jednego weterynarza, ewentualnie innego, że taki, który nie zna w ogóle sprawy. No i oczywiście ja redukuję swoje napięcia, mam jeszcze jedną wizytę na pewno. Dostałam też zalecenia, jakie mam wykonywać ćwiczenia i chciałam się doprowadzić do porządku siebie i jego pod względem właśnie takich napięć. Dzień dobry. No i zobaczymy co dalej. Ja czuję się naprawdę dużo lepiej, mimo tego, że wczoraj jeszcze mnie tak bolało, bo boli mnie już drugi dzień. Dzień, który mi robił pan masaż wczoraj i dzisiaj, ale dzisiaj już zdecydowanie jest lepiej. Czuję się taka wolna, wiecie, mam taki... No, jest dobrze, jest dobrze. Ja nie wiem, jak to może wyglądać z waszej strony dziwnie, no ale tak jest. Dużo ludzi ogólnie mówi, że takie napięcia w ciele zwierzęta też przejmują, więc zobaczymy, czy to się u nas sprawdzi. No i daję sobie i Pokiemu tak może, nie wiem, 3 tygodnie do miesiąca takiej pracy Z ziemi, pracę nad sobą, właśnie nad tymi naszymi napięciami i zobaczymy, jak będzie później. Też dostaliśmy zalecenia, jakie pokerek ma wykonywać ćwiczenia. Chodzi o to, żeby właśnie wzmocnić mu plecki i troszeczkę zaangażować mu właśnie te tylne nogi, żeby on znalazł też równowagę w swoim ciele, żeby znalazł taki, wiecie, punkt ten środkowy, żeby łatwiej mu po prostu było się poruszać. Także dostaliśmy takie ćwiczenia. Dzisiaj też przyjeżdża właśnie Małgosia i zobaczymy w sumie, co ona też nam powie. I to chyba tyle. Na razie taki jest plan. Zobaczymy, jak to dalej wyjdzie. Dawaj tego konia. <laughs> Idziemy do stajni.
Zabieraj go ode mnie.
Chciałabym, żebyśmy jeździli w takiej harmonii i bez żadnych bólów, bez żadnych napięć, więc muszę właśnie swoje napięcia, jego i o to na razie zadbam. Koń poker się denerwuje, bo dużo owadów. No i tak, i mamy też kurację sobie, kurujemy się ziółkami, bo pokerek był przeziębiony, ale już jest lepiej, nie ma takich gilów i możesz iść, Marysia, pierwsza. I tak nie kaszle, więc ziółka mu pomagają. Jeśli nie widzieliście unboxingu z ziółkami, to zapraszam tu, gdzieś tu będzie. I chyba się rozgadałam, nie? Ale to chyba wszystko, co chciałam wam powiedzieć. Także na ten moment tak wygląda nasza sytuacja. Jeśli coś mi się przypomni, to wam na pewno dopowiem. Ale no, przede wszystkim musimy wrócić do siebie pod względem fizycznym. Tak, zredukować nasze napięcia. I mam nadzieję, że to pomoże. No bo co mogę więcej dodać? No, z Pokerskim będziemy sobie pracować z ziemi. Mamy właśnie różne ćwiczenia. Jeśli byście chcieli zobaczyć taki film, jak pracuję z pokerem teraz z ziemi, jakie ćwiczonka wykonujemy właśnie jakby na takie przywrócenie równowagi, na panowanie nad swoim ciałem, to dajcie znać w komentarzach, to nagram takie coś, takiego vloga wam zrobię i zobaczycie, jak pracujemy sobie. Pokerkowi przygotowuję trawokulki z miętą, liśćmi maliny i coś tu jeszcze chyba wsypałam, ale nie pamiętam co. Teraz wsypię mu jeszcze imbir, tak na odporność i wsypię mu, a muszę jeszcze siemię lniane i babkę płesznik na odpiaszczenie. Także robię mu taką kompozycję, że wszystko zaleję gorącą wodą, a później sobie chłopaczek zje. Będzie miał na kaszelek, na gardełko i ten. I będzie się czuł 1000 razy lepiej. Tak? Będzie konik szczęśliwy. On lubi tą mieszankę.
Tak.
Jak to wygląda?
To jest takie, o, z tego się robi taki glucik śmieszny. Ale jak to będzie wszystko wymieszane, to tak się tego nie zauważy. Bo jeszcze szałwie. Szałwia hamuje wysięki, ropnie świąd, szczególnie na błonach śluzowych, działa ściągająco. O, i siemię lniane też. To weźmiemy od razu. Ojej. Tak. Tak koło. Dzisiaj trochę wątek kulinarny. <laughs> Najpierw odpakowywanie pasz. Teraz przygotowywanie tutaj jedzonka. Czekajcie, boję się, żeby to mi się nie wysypało. Może na ziemi to zrobię. Dobra, starczy mu tyle. Ogólnie trawokulki i w ogóle to wszystko to trochę wsiąknie tej wody. Z siemienia i z łapki płesznik zrobi się taka galaretka, więc będzie idealnie. Damy jeszcze trochę. Uuu, jak przyjemnie. Tak mi mamo rób. Drapanko, jak dobrze. O, wszystko też. Okej. Soło. Drugie usko. O, jak dobrze. O, jak dobrze.
Dobra, w drugą. Dobra, w drugą.
Ja ci ogólnie...
Dobra.
Znowu przyjechał ktoś do konika i będzie mańczyć, nie?
Końcówkę piersiowego, lędźwiowy i krzyżowo-biodrowego aż idący ograniczoną ruchomość i jest trochę czuły i bolesny, on jest wrażliwy. Na przykład na piersiowym jest super przez większość. No ja wiem.
O, teraz.
Jest naprawdę spoko, ale na ta końcówka to jest prawda, jest taka średnia, tylko czy to jest pierwotna przyczyna problemu? Od góry idzie w dół, no to jeżeli od góry by szło w dół, no to jeżeli byśmy go zrobiły, no to powinno mu przejść.
Sprawdźmy.
Masz jeden masaż? No tak jak poker będziesz zaziewać?
A, no. Zobacz, jak mu dobrze jest. A, ziować! No ale ziować!
No to jest pan.
I... Będzie młodzienie? O, jej się Machnął. Dam ci moją rękę, tylko nie gryź jej, co? Idź w drugą stronę, nie możesz iść w drugą. Ale teraz ziewa z językiem na wierzchu. O tak.
Jeść, o Jezus. O Jezus. O Jezus, poker tego nie potworzy. O Jezus Maryjku.
Małgosia teraz robi mu coś z nogą, ale nie martwcie się, to jest bezpieczne. Chyba.
Artykulację stawu biodrowego.
Artykulację stawu biodrowego robi.
Połączono z oscylacją.
Tak, tak jak powiedziała. I zrobi to, jeszcze coś zrobiła z żebrami dziwnego. Nie wiem, musicie się jej zapytać, jeśli chcecie wiedzieć. Dlatego wbijcie na jej Instagrama! <laughs> Link w opisie. I coś jeszcze z szyją będzie tu działać, ja nie wiem.
Magiczne rzeczy.
Ja to umiem ogólnie, ja to umiem tylko taki powierzchowny masaż zrobić, ale...
Ale jak Mizerka robiła powierzchowne masaże, fajniejszy był poker do robienia.
No bo ostatnio jakoś tak... Nie wiem w sumie dlaczego przestaliśmy. Czemu poker przestaliśmy?
No, to trzeba tłumaczyć, mama.
Bo... Nie wiem w sumie nawet. Nie. Pomińmy ten fakt. O, zobaczcie, jak on się do niej przytula, zakucykają.
Napiszcie w komentarzach, czy Miśka powinna. O. No ale musimy zrobić Miśka.
Co?
Wydaje mi się, że powinni twoi widze napisać
O. O.
Gdzie?
ci w komentarzach. Co za ziew!
<laughs> Co powinni napisać?
Powinni ci napisać w komentarzach. No, taką albo ankietę możemy zrobić.
Ankieta.
Czy...
Uuu.
O,
Komentujcie misia, mas i pokera.
Tak. Im więcej komentarzy, tym częściej poker będzie masowany.
A, o, dobra.
<laughs>
Ale nie trzeba buziaczków cioci.
To czekajcie, nie, to zróbmy z łapkami w górę.
O Jezu.
100 łapek w górę, 100 łapek w górę to jest jeden masaż w tygodniu.
O Oj, o.
O, ojej, to teraz to było. 200 łapek w górę.
Mówiłam, że dzisiaj lepiej oddychać, jak żeberka puścimy.
O, słyszałeś? Powiedziała ci tak, ja byłam przy tym, potwierdzam. 200 łapek w górę to jest masaż 2 razy w tygodniu. No i tak 300 to 3 razy, wiecie, więc łapkujcie film.
<laughs> Koniecznie.
Koniecznie. Czyli jak będzie 700 łapek w górę, to będzie aż 7 razy w tygodniu masaż.
Kozak.
Nie, nie musimy jakiś większy próg zrobić na 7 razy.
<laughs> O co, leń jesteś, co?
Nie, bo raczej przyjeżdżam 6 razy w tygodniu. Jeden dzień ma spokój ode mnie.
Nie no, to też nie byłoby w pełni zdrowe, żeby konia masować 7 razy w tygodniu, więc może nie szalejmy.
No. To są słowa pani fizjo, nie moje.
Ale tak... Tak dwa masaże? O.
Ale takie dwa powierzchowne masaże to... Weź, bo się zadławi i wtedy będzie...
No to
No, nie no, chyba nie.
Żeby się nie
Ale to wyciągnę, bo zobacz, jest ten. <laughs> Przyczepiony jest.
Może nie praktykujmy.
No dobra. Ale jakoś tak przyjemnie ci się tu strasznie zrobiło, co?
No bo te żebra puściłam, dłuższy oddech mógł wziąć, to duży był.
On tu jak... Dobra, weź, odchrzaj się ode mnie. Stój, relaksuj się. Tym. A, i ogólnie zmieniłam taktykę, bo na początku filmu mówiłam, że nie będę wsiadała. O, zobacz, on będzie się wyciągał. A, szkoda. On czasami tak robi, że do przodu i tak.
No chyba chciała, a ręką zabroniła.
No, widzisz.
Przepraszam, Poci.
<laughs> I będę musiała jutro wsiąść, ale dosłownie na jakieś pół godziny, tam wiecie, 20-30 minut wstępa, chwila galopu i koniec. Tak, żeby mu nogi wszystkie, jak to było?
Po prostu przez to, że galop jest teoretycznie troszkę naturalniejszym ruchem dla konia, chodem dla konia i bardziej uaktywnia miednicę, odcinek lędźwiowy i piersiowy, to właśnie po tym, po tutaj całej terapii, żeby utrzymać ten efekt i go jeszcze bardziej wspomóc, zaczynamy od galopu, aby ten efekt jeszcze bardziej pogłębić i utrzymać.
Tak. Żeby on znalazł swój...
Troszkę wybudować nowe wzorce ruchu ogólnie po tym, jak mu puściłam wszystkie te mięśnie stabilizujące, głębokie, posturalne.
<laughs> To chciałam właśnie powiedzieć. <laughs> Także sobie wsiądziemy jutro i pojutrze.
Tak.
I też doszłyśmy do wniosku, że w sumie ma być w piątek albo w sobotę inny weterynarz jeszcze. Także zdzwonię się z nim i zapytam, czy będzie miał chwilę, żeby zobaczyć Pokera ewentualnie w ruchu i żeby ewentualnie też wydał jakąś swoją opinię. I wiecie, no jakoś tak zawsze innym okiem to innym okiem, nie? Może coś się znajdzie nowego. Ale no co ja zrobię, jak on...
Znana youtuberka nie panuje nad swoim koniem.
<laughs> Ej, no co ja zrobię? No, co mu zabiorę, to on z powrotem. Przepraszam, przepraszam. Ej, spokój.
No spina mi się.
Już? Już. Nie jedz.
Mnie też nie.
Jaki widziałaś jego minę?
Zasmucił się widocznie.
Dlaczego to zrobiłaś?
Dobra, zmieniamy stronę.
Ale jaką miał minkę taką, nagle oczka mu zesmutniały i dlaczego to zrobiłaś?
Ale na ciebie się proszę nie wyrywać.
Jest masaż? Fakiem? Nad okiem. To podotykałaś i on teraz się nie będzie ruszał.
Tak.
Bo kury mają takie coś, że jak im głowę jakoś tak skręcisz, czy jakoś tak, to one się nie ruszą. Dopóki ich tam...
Ale wciąż się zaczarował. Dobra, galopujemy. Galopuję super. Widzisz, jak mu całe dosłownie biodro, w sensie staw biodrowy, miednica funkcjonuje.
No. Ale to jest tylko ogonek podniesiony.
Jezu, jaki on długi jest teraz w ogóle.
No właśnie się zrobił.
No, jakiś taki...
Wydłużył się, głowa do przodu, nogi do tyłu. Jaki szczęśliwy.
Jak ładnie sparkał sobie, tyle schodzi. O, ale kłóci.
Ale...
To było smutko bardzo.
Zmieniamy?
Nie, aktywnie kłód, dawaj, dawaj.
Aha, okej.
Dobra, do skręta.
Proszę Państwa, pan Poker już jest po wizycie. Bardzo dziękujemy Małgosi. Teraz zrobiłyśmy fotkę z ciasteczkiem. Efekty na Instagramie, także zapraszam. I idziemy jeszcze zrobić jedną fotkę, zrobimy żarcie i Pokerek idzie dzisiaj już na pastwisko. A jutro sobie tak lekko wsiądziemy, tak jak zalecała, nie żryj krzaków! Tak jak zalecała Małgosia, ale to tylko tak wiecie. Na chwilkę, na rozruch. No i dzwonię jeszcze do weta jednego. I no zobaczymy. Mam nadzieję, że jak będzie w sobotę, albo Albo w piątek, to że będzie mógł do nas przyjechać też, w sensie, że będzie miał czas, żeby nas tutaj sprawdzić.
Zaraz się strzeli w twarz.
<laughs> No i zobaczymy, co powie. Musimy zobaczyć, tak? Zobaczymy, może jutro też będzie po tym masażu lepiej. Połamiesz! Połamiesz! Idziemy stąd, bo on się wydurnia za bardzo. Idziemy zrobić jeszcze jedną fotkę na Instagram. Zacznę tu już sprzątać. Cina. Ale dostał dobre.
Pyszne! Jeszcze z ziółkami. Fiu, fiu, fiu. Herbatka pierwsza klasa.
A jak?
Co ty tutaj masz dobrego?
Cyk, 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 wszystko posprzątane szybciutko.
Matka poszła szukać tęczy. Matko, w ogóle taki upaprany dzieciak. Smakowało ci? No, to jedz jeszcze więcej.
Maja, nie zawsze się pojawiają. Tęcza, nie ma tęczy. Gdzie on właściwie? Ojej, ojej, jaka jestem zła.
Zostaw to, nic dla mnie.
Dobry TikTok był.
No, dobry TikTok.
Nagrany. Dobry.
Wbijajcie na TikToka koniecznie, bo dzisiejszy był mega fajny.
<laughs> Robi wrażenie.
Kto nie widział, to niech nadrabia.
No. Nie założyłam mu maski na owady. Muszę wrócić. Potrzymaj go, a ja pójdę. Kurde!
<laughs>
To nie ma w głowie, to nie ma w nogach.
Biegnij! Biegnij, bo on zeżre całą trawę.
Z promieniami słonecznymi.
Filtr 50?
Tak. Chodź, Boguś. Założę ci maseczkę. Teraz głowa do góry. Chwileczkę, chwileczkę. Ja wiem, że ty jesteś spragniony trawy. Jakbyś, nie wiem, nie stał 24 godziny na łące, na trawie. Jakby była ci ona ograniczana. Ale słuchaj, ty ją masz ciągle dostępną. Ubrudziłeś mi spodnie. Wybaczę ci, ale nie schylaj się. On jest taki łakomy ostatnio, taki łakomy na tę trawkę. Jakby, nie wiem. Jakby jej nie miał, nie? No co, wzdychasz? Co wzdychasz?
Tylko głupoty gadasz, bo on mówi, że ma za mało. <laughs>
<laughs> Masz wystarczająco, całe pole jest twoje. <laughs> Idziemy go odprowadzić. O kurde, chodź. Chodź, zaraz będzie. Uwierz mi, że zaraz będzie.
Sio. A, ja tu też jestem.
Ej, ja tam dalej nie idę.
O, jak ślisko. Idź. Idź, idź. O cholera. Ale ślisko.
Czy ona to zrobi?
O! Cześć Figaro. Przepraszam, że ja tutaj takie różne rzeczy robię. Dziwne. Udało się, ale jak się przy tym zmęczyłam, to tylko ja wiem. <laughs> O! Poker siku robi. Ostatnio takim akcentem właśnie kończyłam vloga, więc to chyba też pora na zakończenie tego vloga. Mam nadzieję, że rozwiałam wam pewne wątpliwości, co zrobimy dalej. Czeka nas jedna konsultacja jeszcze z wetem. No i sprawdzenie jutro, jak będzie się pokerek czuł po tym masażu. Ja jeszcze mam jedną wizytę u fizjo, tak żeby zniwelować swoje napięcie, że jak wejdę, to wiecie. Ale jutro luźna, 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 luźna taka jazda, tak żeby sobie tylko pochodził i sprawdził swoje giry. Zresztą Małgosia wam tam tłumaczyła wszystko, także nie będę, proszę, tego powtarzać. Wybaczcie. No i to tyle. Mam nadzieję, że wam się film podobał. Marysia tutaj, wierna moja kamerzystka, cały czas przy mnie trwała. Dziękuję bardzo. Bez niej by nie powstał ten materiał. No i co? No jakoś to będzie, jakoś to będzie, nie?
A on już nie słucha, no.
A on poszedł już żreć trawę. Chodź tu ty do mnie, bo ja już koniec robię, już robię koniec. Mam nadzieję, że wam się podobało, mam nadzieję, że będzie dobrze. Trzymajcie mocno za pokerka kciuki. Jutro, nie, nie jutro, za kilka dni mam nadzieję, że przyjedzie do nas jeszcze inny wet na konsultację, żeby zobaczyć, żeby spojrzeć na to innym, świeżym okiem. I zobaczymy, co będzie dalej. Jeszcze się nie poddaję. <laughs> Także trzymajcie się. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, suba na dole. A my się widzimy już w następnych materiałach. Także subskrybujcie. Buziaki, cześć, pa. Pum.